Hailey Bieber traci setki tysięcy obserwatorów po zlosliwościach adresem Seleny Gomez. Internauci nie mają dla niej litości. Od kilku dni TikTok plonie w związku z medialnym konfliktem pomiędzy Hailey Bieber a Selena Gomez. Przypomnijmy, że wszystko zaczęło się od uszczypliwości żony Justina, która w cały konflikt wciągnęła nawet swoje najlepsze koleżanki. Modelka miała bez krepacji nasmiewać się z przyjaciółki Seleny Gomez, Taylor Swift, a także samej byłej partnerki swojego męża, obśmiewając między innymi jej naturalne fotki. Cała sytuacja ma być potwierdzeniem krążących od lat plotek o złych stosunkach między paniami. Choć jeszcze do niedawna przeczyli temu same zainteresowane. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku Selena i Hailey zrobili sobie nawet wspólne zdjęcie, które wstawili do sieci, spijając sobie z dzióbków. TikTok udowodnił jednak, że taki stan rzeczy nie potrwał zbyt długo. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. To właśnie niestosowne zachowanie modelki było tym, co najbardziej wzburzyło internautów na całym świecie. To też skłoniło niedawnych fanów modelki do jej symbolicznego ukarania poprzez masowe wyrzucanie kosmetyków Rhode. Inni z kolei są wdzięczni, że nigdy nie wydali nawet dolara na markę żony Justina. Oprócz tego Hailey spotkali też bardziej influencerskie konsekwencje, bo jej profil na Instagramie z dnia na dzień stracił setki tysięcy obserwatorów. Co ciekawe, żona Biebera z uwagi na krytyczne głosy ograniczyła możliwość dodawania komentarzy pod jej wpisami. Wielka wygrana okazała się Selena Gomez, której po całej awanturze przybyło sporo followersów. Wszystko wskazuje też na to, że dramie zaciekle przyglądała się reszta młodego Hollywood. Bo wśród śledzących poczynania Bieberki przestała pojawiać się między innymi Miley Cyrus. Myślicie, że to koniec dramy?